Chcesz w łatwy i szybki sposób znaleźć produkt w najbardziej korzystnej cenie? A może chcesz przejrzeć gazetki promocyjne z różnych sklepów? Przydałaby się lista zakupów? To wszystko znajdziesz w aplikacji PanParagon. Co więcej, w aplikacji możesz zupełnie za darmo przechowywać bezpiecznie wszystkie swoje paragony, przeglądać kupony promocyjne, sprawdzać statystyki wydatków i porównywać się z innymi, przechowywać swoje karty lojalnościowe, ubezpieczyć sprzęt elektroniczny na bardzo dogodnych warunkach. Dzisiaj Ci pokażę, jak na systemie iOS znaleźć produkt w wyszukiwarce, jak przeglądać gazetki promocyjne i jak tworzyć z nich listy zakupów. Jesteście gotowi? To zaczynamy! Uruchom aplikację. Wybierz funkcję Znajdź produkt z gazetki. W polu Wyszukaj produkt wpisz szukany produkt, na przykład masło. I zatwierdź. Wyświetli się lista ofert wraz z ceną. Stickerem bez ściemy oznaczone są promocje bez dodatkowych warunków typu co drugie masło tańsze lub rabat przy zakupie pięciu sztuk. Wyniki możesz też filtrować po sklepie. Wystarczy kliknąć Filtruj sklepy i wybrać interesujące Cię sklepy. A kolejno kliknąć Zachowaj. Wyświetli się wówczas lista ofert z danych sklepów. Wybierając dany produkt, przeniesiesz się do gazetki promocyjnej sklepu, w której dana promocja się znajduje. Możesz zapoznać się tutaj z dokładnymi warunkami promocji, a wybierając plusik, możesz dodać także ten produkt do swojej listy zakupów. Jeśli masz utworzoną jakąś listę zakupów, to wybierz ją i kliknij dodaj. A jeśli nie masz jeszcze listy zakupów, to będziesz musiał utworzyć nową. Klikając ikonkę plusika możemy aktywować i dezaktywować dodawanie produktów z gazetki bezpośrednio do listy zakupowej. Wybierając ikonkę listy zakupowej mamy podgląd swoich list zakupowych. Możemy ją udostępnić wpisując adres e-mail. Możemy je sortować alfabetycznie bądź po kategoriach. I możemy także utworzyć nową, wpisując swoje produkty bądź wybierając gotowe z listy. Wszystkie gazetki promocyjne znajdziesz w polu gazetki. Wczytają się gazetki ze wszystkich sklepów. Jako pierwsze wyświetlą się gazetki ze sklepów, które dodałeś do swoich ulubionych. Jeśli chcesz dodać jakiś sklep do ulubionych gazetek, wybierz go, a kolejno kliknij serduszko. Sklep A B C pojawia się teraz w ulubionych. Jeśli chcesz z kolei usunąć sklep z ulubionych, przeciągnij ekran w lewą stronę i kliknij serduszko czerwone. Lub wybierz swój sklep i wybierz w tym miejscu serduszko. Wybraną gazetkę możesz udostępnić w dowolny sposób, jaki tylko oferuje Twój telefon. Wszystkie swoje listy zakupowe znajdziesz na głównym ekranie pod ikonką listy zakupowe. Wyświetlą się tutaj wszystkie listy, które utworzyłeś. Ja akurat mam trzy z Carrefoura, więc mogę w nią wejść i mam swoją listę zakupów. Mogę ją posortować alfabetycznie bądź po kategoriach. Do tej listy możesz dodać oczywiście kolejne produkty Bądź udostępnić ją, wpisując tutaj adres e-mail adresata. Bardzo fajną opcją jest nowa lista z przepisu. Wybierając ją, możemy wkleić tutaj link do przepisu z trzech portali i wówczas cała lista zakupów z danego przepisu czyta nam się automatycznie. Sprawdźmy, jak to działa. Wejdźmy sobie na kwestię smaku, wybierzmy pierwszy przepis, kopiujemy do niego link, wklejamy, klikamy dodaj i cała lista składników nam się elegancko wczytała. Jak widać, przepis kwestii smaku pojawił nam się na naszej liście zakupów. Jeśli jeszcze nie zainstalowałeś apki PanParagon, to zrób to teraz. Link do pobrania znajdziecie w opisie filmu. Jeśli tutorial Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i podziel się tym wideo ze swoją rodziną czy znajomymi.